Już jestem. Słuchajcie, to w takim razie zaczynamy teraz harmonię naszą. Ja zaczynam, a wy powtarzacie. Oczywiście moje zaczęcie to jest albo gra, albo śpiew, ale to zależy, czy mi się będzie chciało wam zaśpiewać. To zaczynamy. Do, mi, sol. Si, fa, sol. Si, fa, sol, si, fa, sol, do, mi, sol. Sol, si, re. Sol, si, re, sol, si, re, fa, do, re i wy. Było tam troszeczkę przerw, prawda? Ale mam nadzieję, że sobie poradziliście, jeżeli ja nie śpiewałam, tylko grałam sam podkład, tak? Jeżeli będziecie mieć jakąś trudność, to jeszcze mi napiszcie, tak? Albo zadzwońcie, pani Dominiko, ja sobie nie mogę poradzić tutaj z tym i z tym. No to poradzimy razem, słuchajcie. Wiecie, że ze wszystkim sobie sami damy radę. Razem oczywiście, tak? Także słuchajcie, to w takim razie do zobaczenia i do kolejnego wejścia, bo jeszcze z tą harmonią ja was odwiedzę. I to będzie taka jeszcze niespodzianka, tak? Także do zobaczenia. Miłego oczywiście.